Mój koszmar się ziścił. Na dole zastałem swoją dziewczynę. Jestem Alicia. W dopasowanych odbijałam panienkom facetów, ale to już przeszłość. Moim ostatnim chłopakiem był Corey. Rozstaliśmy się dwa tygodnie temu. Powiedział, że jestem spełnieniem jego marzeń, ale już mnie nie kocha. Chcę do niego wrócić. Kocham go. Corey, Taylor i Alicia są w toksycznym trójkącie miłosnym. To trójkąt bermudzki. Ktoś z niego nie powróci. Wyluzuj. Dlaczego to zrobiłaś? Jeśli chcesz tu zostać, musisz ją zaakceptować. Dlaczego mnie nie lubisz? Nie kocham cię. Nie dotykaj go w ten sposób. Zawsze cię wspierałam. Chcesz takiej macochy? To nie tak. Jesteś ojcem. Twoja córka będzie patrzeć, jak odpychasz kogoś, kto miał być dla ciebie ważny, bo wolisz. Łatwe, panienki? Przemyśl to. Możemy uratować ten związek. Już to przemyślałem. Ona wie, że mam córkę. Nie chcę stracić Korego. Bardzo go lubię i chcę zobaczyć, co z tego wyniknie. Właśnie, sięgnęliśmy dna, gorzej być już nie może Wyszłam na idiotkę Chcę, żebym wyjechała, wtedy mógłbyś się dobrze bawić Utrudnijcie cię życie, nie możesz Nie masz serca Troszczę się o ciebie Nie będę się z tym obnosił Rzuć ją Nie chcesz oglądać tego codziennie Domownicy już cię nie lubią Dlaczego? Pocałowałaś się z Derrickiem. Wielka mi rzecz. Oboje byliśmy wolni. Odpuszczałaś się. I kto to mówi? Corey może pocałować mnie w tyłek. Zostanę w programie. Nie warto ze mną zadzierać. To twój facet. Taylor i Angela nie potrafią odpuścić. To twój facet. Mogłyby już przestać. Tylko rozmawiamy. Obmacujesz go. Gdybyś szanowała nasz związek, nie dotykałabyś go. Wyluzuj. Dlaczego wybrał właśnie ją? Wygląda jak zdzira. Jest wredna. I ma